Dałeś mu jakąś kawę?
Coś tam chciałem mu dać, ale nic nie chce. Sprawdziłem jego alibi. Jest czysty. Bo możesz mu odpuścić.
Mhm. Ula, zrób mi kawę. Dzień dobry, komisarz Agnieszka Polkowska.
Dobry.
Prowadzę sprawę zabójstwa Ewy Wanach. Matka Ewy powiedziała mi, że się rozstaliście, bo Ewa odeszła ze zboru, to prawda?
Spieprzyłem to. Ale chciałem wrócić i to naprawić. Byłem pewien, że to wszystko się ułoży, że już z nim nie pójdzie.
Z nim? To znaczy?
Widziałem ich razem, jak przyszedłem sprawdzić, czy Ewa nadal studiuje. Stali razem, rozmawiali. W pewnej chwili Ewa pobiegła, rozpłakała się. Wyglądał na przejętego, ale nie pobiegł za nią.
Dzięki. Możesz go opisać?
Elegancka marynarka. Starsza od niej. Wyglądał na profesora.
Mhm.
Wczoraj, jak przyszedłem ją przeprosić, to wydaje mi się, że on dzwonił. Bo jej wyraz twarzy nagle się zmienił.
Możesz sobie coś więcej przypomnieć o tym człowieku? To bardzo ważne.